Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś odcinek z numerami 23, mamy 23. Dwie po piątce, przypływ kasy i 10 razy kasa. 3 zadyszkę, mam ekstra linię, gruby cash i 500 w banku oraz pełny portfel. Także dzisiaj na bogato, 70 zł wkład. I zaczniemy sobie od tego przypływu kasy. Myślę, że będzie tutaj widać. I tak, 13, szukamy 14, 23, tak jak numer zdrapki, oraz 36 lub muszelki. No i zaczynamy. 21 tutaj nie ma. 32, jest dwójka, 35, dalej 30, 16, 11, 22, 7 i ostatnie 34, także przypływ jest tutaj przegrany. To zróbmy sobie zadyszkę, najnowszą premierkę. <clears throat> I tutaj szukamy piątki, jedenastki, 36, 21 i 2. A zaczynamy na bliziutko, bo szóstką. Czwórka, 13 nie ma, 12 nie ma i 7 nie ma. Drugi rządek, co tu jest? 22, 1, 35, 28 i 40. Dalej 31, 24, 34, 26 i 16, czyli na razie pusto. 17, 33 nie ma, ósemki też nie ma, 25 i 15 nie ma. Dobra, to też przegrane. Zobaczmy 10 razy kasa.
I tu mamy tak 14, 20, 21 albo 35. A mamy 19, 12, 29, tu jest 23, 33, dalej 22 nie ma, dwójki też nie ma, czwórki też nie ma. Oj, coś słabo te zdrapki ostatnio. I 34 nie ma. GS też jest przegrana. Gruby cash. I szukam 35, 5, 12, 36, 16, świnki albo cashu. Takie liczby wygrywają. I mamy tak 15, 13, 14, 32, 29. Tu mamy 18, 17, 22, 37, 8. Drugi rządek też przegrany, ale mamy świnkę, czyli coś będzie. Dalej 25, 7, 9 i 2. Nie ma. I jeszcze jeden rządek, jest trójka. 26 nie ma. 38 też nie ma. 23 i 34. No to mamy tutaj świnkę i świnka daje 10 zł. Ok, to teraz pełny portfel i na końcu linię. Szukamy wygrywających liczb albo korony. 3, 28, 11 i 1. Mamy 29, 33, 4, 32. Nic na razie. 14, 9, 16, 24, 19, 6 i 12 nie ma. Teraz 23 nie ma, 22 też nie ma, 27 i 5. Ostatni rządek jest 15, 10, 18 i 7. No i niestety. A to zróbmy tutaj tam trzy takie same kwoty. Szukamy 500, drugie 500, 200 i 100. Tu jest 60, 150, 2 miliony, 5000, 150, 30, 60 i stówka. Także nie ma. I ostatnia gra karty. Czy karty coś tutaj przyniosą? Mamy złoto i diament. Diament i klucz. Kończynka, pierścionek. Walizka, sztabka, banknot, przepraszam. Pierścionek, tu jest sztabka. Sztabka i kończyna, moneta i sztabka i plik oraz klucz. Także portfel też jest przegrany. Mam M, MC. Dobra. I ekstra linię. Ostatnia zdrapka, czy coś podratuje? Serce oraz okulary. Tutaj jeszcze okularki. Tu mamy serduszko i okulary. Dobra, kolejne dwa symbole to rower i parasol. Rower i parasol. No już miałam mówić, że nie ma, ale jest rower, na pewno jest. Jeden. Parasola nie widzę. Dobra. Teraz popcorn i kości.
Tu mamy popcorn. Jest kolejny popcorn. I następny. I kolejny. Piłka i klapki. Mamy tu piłkę. Tutaj jest piłka. Tutaj piłka. A klapków nie ma. Także kolejny symbol. Łódź i księżyc. Łódź i księżyc. Łódź mamy tu. Tutaj jest księżyc. Tutaj mamy i łódź, i księżyc. I tutaj jest to w następnej księżyc. I to wszystko. Ok. Kolejne dwa symbole to tęcza i krab. Tęcza i krab. Tutaj mamy krabika. Tu jest krabik, tutaj jest kolejny krabik. Mamy następnego kraba. Jeszcze jeden. A tęczy chyba nie ma. No dobra, to te następne symbole, kwiat i lody. Kwiatuszek tutaj jest. Jest kolejny. A tutaj następny kwiatek. I jeszcze jeden. Lody też są. Lody mamy tu. I czy coś jeszcze? Tu był jeszcze księżyc. Dobra. Następne dwa symbole to słońce i balony. Mamy tutaj baloniki. Tu jest słoneczko. Tutaj są słońca dwa. Dwa słońca. Tu jest jeszcze słońce. No i chyba wszystkie symbole. Dobra, kolejny. Podkowa oraz diament. Podkowa i diament. Mamy tutaj diament. Tu jest podkowa. Tutaj kolejna.
I tutaj mamy jeszcze diamenty dwa. Następny symbol to biedronka oraz korona. Tutaj jest korona, jest biedronka. I dalej tu mamy jeszcze biedroneczkę. Ok, następne symbole słonik i arbuz. <clears throat> Słoń jest tutaj na pewno. A tu jest arbuz. Jest kolejny słoń. I mamy jeszcze tutaj słonika. Teraz czapka i moneta. No to tu od góry czapka i moneta. Tu jest też czapka. Jest kolejna. I następna. Tutaj też jest czapka. Tutaj mamy monetę. I już w ostatnim nie ma, także <clears throat> dwa symbole do końca. Sakwa i wiatrak. Wiatrak jest tutaj, nie było dzwonka. Jest tutaj wiatrak. Mamy linię. No fajnie. Jest linia. I jest sakwa. Sakwa też była. No to jest kolejna linia. No już trochę lepiej. Tu jest też sakwa. Jest następna. Mamy tu jeszcze sakwę i wiatrak. Dzwonka. A ptak był? Nie, ptaka nie było, motyla też nie, rolki i dzwonek nie było, także mamy dwie linie. Ok, i tu pod jedną linią mamy 10 zł i tutaj mamy 10, jest dwie dyszki. Ok, no czyli dzisiaj na 70 zł udało się odzyskać 30. Nie ma nawet połowy, no ale co zrobić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!